No dalej owij mnie, owij mnie, owij mnie swoje ramiona w te święta. Owij mnie, owij mnie, owij mnie. Nie potrzebujesz listy życzeń. Owij mnie, owij mnie, owij mnie. To jak świąteczna magia. Owij mnie, jestem całym cholernym pakietem. No dalej, owij mnie, owij mnie. Pójdę po wstążki, owij mnie. Kochanie, nie rozumiesz tego, owij mnie. Już to masz. Owij mnie, owij mnie, owij mnie. Jestem całym cholernym pakietem. Widzę, do czego zmierzasz. Wow. No dalej, owij mnie, owij mnie, kochanie. No dalej, owij mnie, owij mnie, kochanie. Kochanie. Znalazłeś się na liście grzecznych i wiem, że czekałeś. Tak, jestem miłym prezentem i wiem, jak nim potrząsnąć. Przystrajamy salę, bo Mikołaj przyjeżdża w Wigilię. A duże błyszczące kule, wszystkie na tej choince. A koniak w moim kubku sprawia, że kolendy kręcą się na całego i niewiele mi potrzeba, ale co byś mi dał? No dalej.